Dzień dobry, dzień dobry, Vrah z tej strony. Proszę Państwa, dzisiaj głupi błąd, który kosztował mnie naprawdę sporą, sporą ilość złota. Także chciałbym tutaj powiedzieć Wam ku przestrodze, czego nie robić, co sam niestety przez przypadek zrobiłem. Później jak się połapałem, o co chodzi, to no nie byłem zadowolony, nie byłem zadowolony. Zawsze strata złota boli, e, szczególnie w przypadku materiałów już tier dwa, a trzy to już nawet nie wspomnę, także, także są to takie błędy, które można popełnić i ku przestrodze właśnie chciałem nagrać ten filmik. Przy okazji opowiem wam też, jak to e, upgrade'ować sprzęt, e, jak najlepiej to robić i też przy okazji wychwycimy kilka błędów, które możecie e, nieostrożnie popełnić, więc dlatego zapraszam do oglądania, omówię tutaj co i jak, no i co mi się przydarzyło. Kilka dni temu wbiłem sześćset item level, czyli ten poziom sprzętu na sześćset trzeba podbić, żeby zacząć robić tier drugi. No i ja już się ucieszyłem, fajnie, sześćset item level jest. Nie było łatwo, bo żeby zrobić sześćset item level trzeba podbić cały sprzęcik na plus piętnaście, więc trochę zabawy z tym jest. No i słuchajcie, no i yy, pomyślałem sobie, że najłatwiejszą metodą, żeby wejść w ten tier dwa od razu, nie lecieć na Chaos Dungeon i liczyć na szczęście, że ci wypadnie cały set, tylko można go kupić z marketu. To dużo nie kosztuje, jak to nie jest jakaś tam perfekcyjna jakość, po kilka golda za sztukę, ewentualnie tam, no nie wiem, tego złota maksymalnie chyba dałem z dwadzieścia za jeden element zbroi, czy tam broń. Więc to nie było dużo, więc pomyślałem sobie, cały set sobie kupię, to jest najłatwiejsza forma, żeby od razu wskoczyć w osiemset drugi item level, dlatego że jak macie już sześćset, to możecie założyć osiemset dwa. No i tak zrobiłem, pokupowałem wszystkie sprzęty, przyszło mi to na maila. No i co zrobiłem następnie? Zacząłem to sobie upgrade'ować. Kupiłem za Pirate Coiny sobie materiały tier drugi do upgrade'u, do upgrade'u zbroi, czyli tu tutaj te Guardian Stone'y. One za dziesięć sztuk kosztują siedemnaście albo osiemnaście złotych. Przynajmniej, złota, przynajmniej na ten moment, jak to oglądacie w jakiejś tam dalszej przyszłości, na pewno cena tych materiałów spadnie, ale to jest w miarę, no, jeszcze początkowe stadium gry, więc ceny są dosyć wysokie. O co chodzi? No i podjarałem się, że super, fajnie, no to enchantujemy, let's go. No i lecimy, lecimy, wszystko, cały sprzęt po kolei sobie zacząłem enchantować, jakby nigdy nic, wbijać na plus jeden, jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą część, zadowolony. I jak doszedłem do do y, broni, to tak coś mnie tknęło, tak myślę, coś tu, takie wiecie, wewnętrzne uczucie, że coś tu jest nie tak, że coś gdzieś w tyle głowy miałem, że coś, gdzieś tu jest jakiś problem. No i kliknąłem na Gear Transfer. No i proszę Państwa, tu tkwi cały błąd. Jeżeli macie już lepszy sprzęt, który jest grade wyżej, zapomniałem o tym okrutnie, a wiedziałem, bo nawet na wersji rosyjskiej doskonale wiedziałem, że trzeba podbić, trzeba stary sprzęt niejako załadować do tego nowego. No i tym oto sposobem jestem szczęśliwym posiadaczem setu tier jeden na plus piętnaście, bo zamiast go wrzucić na do tego już nowego tier dwa, to niestety skleroza nie boli, zapomniałem na amen. Co tutaj zrobić, żeby nie popełnić tego naprawdę podstawowego, głupiego błędu? Wbijacie sobie nowy set, czy to zdobędziecie go z Chaos Dungeona, jeżeli chcecie w ten sposób go zdobyć, czy kupicie z marketu, jeżeli nie szkoda wam tych fion, tych takich niebieskiej waluty specjalnej, którą się wydaje na zakup sprzętu. No i jak już to kupicie, to użyjcie tego plus piętnaście giru, który wam nie będzie potrzebny. Chyba że macie jakiś na movement speed, jak sobie zrobiliście, to można ewentualnie rozważyć do jakiegoś questowania, gdzieś tam bieganie z tym setem, no bo jednak prędkość to prędkość może się przydać, ale użyjcie tego, pakujecie to do tego nowego setu tier dwa i w ten sposób otrzymujecie, być może wydaje wam się, że niewiele. A tam co, tam wrachu, taki błąd to nie błąd, plus jeden, co to jest? Słuchajcie, jakbym sprzedał te materiały, które wpakowałem właśnie, żeby cały set zrobić na plus jeden, to bym gdzieś w okolicach dwa tysiące złota mniej więcej, zaraz sobie to dokładnie policzymy. Ale około dwa kafle złota bym na całym tym sprzęcie zyskał. Także to jest naprawdę, to nie jest mało. Mógłbym równie dobrze to, co kupiłem właśnie za Pirate Coiny, sprzedać na markecie i bym był kilka tysięcy do przodu bez problemu. Ale jak widzicie, głupi błąd, który kosztował mnie naprawdę sporo, więc y, tutaj chciałbym przestrzec was, was przed popełnieniem tego samego. I pamiętajcie, jak zmieniacie na tier wyższy sprzęt, to zawsze użyjcie tego starego sprzętu, który już do niczego wam nie będzie potrzebny. Użyjcie go, żeby troszeczkę zyskać na tym i żeby wbić na, na plus jeden. Przy broni już mi się udało połapać, bo miałem akurat legendarną broń zrobioną. Yy, I jak się już połapałem, to chociaż na broni skorzystałem i broń sobie załadowałem, zrobiłem na sobie tą broń na plus jeden. Także tutaj akurat udało mi się jedną rzecz uratować. Jakoś wpadłem na pomysł, no tak, no fajnie by było, żeby tego użyć i można by było użyć cały set, także No nie byłem zadowolony, słuchajcie, nie byłem, naprawdę takie miałem no poczucie, że kurczę, no straciłem tyle, można było też już pchnąć gdzieś dalej troszeczkę ten gear. E, co prawda to było tylko na plus jeden, więc to najmniej materiału zżera, no ale i tak wartość te, tych składników jest spora. Także moi drodzy, przestrzegam wszystkich przed tym podstawowym problemem. Jeżeli zmieniacie sprzęt na tier wyżej, zawsze użyjcie sobie tutaj tego, który macie już stary, który do niczego wam się nie przyda, bo tak naprawdę ja nie mam co z tym teraz zrobić. To jest już, nie ma sensu pakować go w inny, bo to już nic nie da. W ten stary już nie mogę wpakować, bo on tylko daje na plus jeden, więc tutaj już jest niedostępny, żeby go wybrać. Więc ta strata doświadczenia i wszystkich materiałów, które w to wchodzą, yy, no strata bezpowrotna, bo nic z tym już nie, nie idzie zrobić, niczym, nic z tym już niestety nie mogę. Mogę go tylko zniszczyć, wyrzucić albo zostawić sobie pamiątkowo w plecaczku ku przestrodze. Właśnie tak zrobiłem. Trzymam go sobie w ekwipunku, trzymam go sobie w banku, żeby przypominał mi, mi o tym właśnie głupim błędzie. Jak będę zmieniał też na tier wyżej, to na pewno już tego błędu nie popełnię, a po, no, na, może pe, na pewno to takie jest dosyć mocne słowo, ale postaram się nie popełnić tego samego problemu i tego oczywiście wam też nie życzę, także pamiętajcie, zmiana tieru, zmiana sprzętu, wrzucacie stary sprzęt, żeby mm, zupgrade'ować sobie ten podstawowy, który wam wypadnie. To jest ta moja główna, tutaj główny problem, który kosztował mnie sporo, byłbym ciutkę dalej niż jestem, pewnie gdzieś pół dnia straconego, więc y, pamiętajcie o tym i no przestrzegam przed naprawdę takimi podstawowymi błędami. Ten sam błąd, tylko troszeczkę w inny sposób można popełnić również upgrade'ując sprzęt na lepszy, na lepszą rzadkość, czyli jak nosicie niebieski sprzęt, a zaczniecie robić tak zwane Abyssal Dungeony, czyli ten trudniejszy content w grze, to zaczną wam wypadać specjalne takie tokeny, taka specjalna tutaj waluta, którą można, za którą można, zaraz pokażę, sobie zakupić sprzęt. I ten sprzęt nie ka- każdy wie, że można sobie wziąć i to, co macie już zrobione, czyli zenchantowane jakieś części zbroi, możecie sobie przelać do tego sprzętu, więc to jest ten sam, można popełnić ten sam błąd, o którym mówiłem wam wcześniej, tylko że na trochę innej płaszczyźnie, czyli upgrade'ując rzadkość swojego setu. Także robiąc Abyssal Dungeony macie tutaj dostęp do właśnie tego typu tokenów. Taki token Knight's Oath da wam możliwość stworzenia epickiego całego setu, jak będziecie mieli wystarczającą ilość tych tokenów. Jak uda wam się zrobić Phantom Palace, to będziecie mieli dostęp do takich tutaj Elementals Fury, czyli takie fragmenty, które pozwolą wam zrobić też legendarne przedmioty, legendarną broń, legendarny armor set. Więc już pokazuję, jak to, jak to można sfailować, czyli jak to można zepsuć i stracić też przez to całkiem sporą ilość czy materiałów, czy złota, bo to bezpośrednio jedno z drugim się łączy. Także te upgrade'y możecie sobie, sobie robić u takich tutaj specjalnych sprzedawców. Jak zrobiliście Abyss Dungeon, to dostajecie właśnie tą walutę, o której wam mówiłem. Możecie sobie, czy to trzysta dwa item level, tutaj widzicie trzysta dwa poziom sprzętu, możecie używając takich tokenów zakupić sobie te fioletowe elementy, fioletowe części zbroi i fioletową broń. Jak zdobyliście tą lepszą, te lepsze tokeny, które też wam pokazałem na tym Phantom, to możecie sobie zrobić też legendarny set. Także kupujecie sobie jakiś tam, jakąś część, dajmy na to, kupujecie sobie broń. I jesteście posiadaczami złotej broni i błędem może być rozwijanie właśnie tejże wspomnianej na kolejne poziomy. Nie powinniście tego robić, dlatego że to jest ten sam błąd, który ja popełniłem przy zmianie na tier dwa. Już wam pokazuję dokładnie. Więc możecie także zrobić gear transfer. Jak posiadacie lepszy jakiś tam sprzęcik, dajmy na to, to by był jeden z nich. To klikacie i tutaj wam się pojawi lista i będziecie mieli do wyboru swój dotychczasowy set trzysta dwa item level, dla, podajmy dla przykładu. Będziecie mogli sobie tutaj go użyć, on będzie na przykład miał plus jedenaście, czy ile tam macie, to wtedy sobie zużyjecie to i przelewacie te wszystkie enchanty na nową już z wyższą rzadkością, czy to sprzęt w postaci zbroi, czy to będzie dotyczyło broni. Także nie popełnicie tego błędu, jak już macie lepszą rzadkość zbrojek czy broni, to używacie sobie dotychczasowego sprzętu, żeby przenieść enchanty na nowy i cieszycie się setowymi tutaj bonusami, bo te fioletowe i złote dają, dają dodatkowe bonusy. Także fajnie można zdobyć właśnie dodatkowy power postaci i nie tracicie progresu, nie tracicie tego, co wcześniej żeście zdobyli. Także to są takie naprawdę, można popełnić ten błąd niechcący rozwinąć, bo o kurczę, fioletowa zbroja, rozwijam, lecę i później się okaże, że jednak jest strata, bo można było właśnie te enchanty przelać sobie, później już nic z tym niestety nie zrobicie. Także uważajcie na to, nie popełnijcie tego błędu, bo to może sporo was kosztować.
Teraz chciałbym trochę powiedzieć wam o towerze, czyli o wieży. W przypadku tej wieży, to jak sobie robicie to na swojej głównej postaci, na swoim mainie, to no, cieszycie się, zgarniacie różnego rodzaju fajne nagrody, yy, książki, tutaj jak widzicie jakieś tam inne rzeczy, tutaj są też klasowe książki i tak dalej, i tak dalej. Tylko zauważcie, że to są nagrody na całe konto. Większość z tych rzeczy tutaj do reputacji jakieś tam elementy, do statystyk i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo książek, przeróżne nagrody, jak, no, to są rzeczy, które są na całe konto potrzebne. I nie każdy o tym wie, że jak to zrobicie jedną postacią, to na drugiej postaci już tych nagród nie macie, tylko dostajecie zupełnie inne nagrody. Już wam pokazuję, o co chodzi. Jak wygląda później ta wieża? Do czego to jest potrzebne? Można sobie tak zaplanować, że ewentualnie pierwsze poziomy zrobić altem, dzięki temu y, możecie skorzystać na tych materiałach i sobie je odebrać na, na swoim mainie, na swojej głównej postaci. Nie jest to dużo, ale no ile jesteście w stanie tym swoim, tą swoją dodatkową postacią, tą alternatywną postacią zrobić, tyle skorzystacie na, na mainie. Także warta gra, warta świeczki. Co prawda to jest poblokowane też do y, poziomu mm, tego alta, czyli na przykład na trzysta czterdzieści item level później trzeba mieć, żeby, żeby robić wyższe poziomy. Także tutaj no niekoniecznie dojdziecie jakoś specjalnie daleko, ale mając to na uwadze, można trochę zyskać. Jak widzicie tutaj dla, za drugie przejście będę w stanie zdobyć już tutaj jakieś materiały, harmony, kryształy na przykład, czy jakieś inne fragmenty do właśnie enchantowania, do rozwijania postaci. Tak jak wspomniałem, tutaj niestety jest to ograniczone item levelem, czyli nie można sobie tutaj w nieskończoność na tym alcie podbijać jak chcecie, więc tutaj może być ten kłopot, no ale jakieś tam materiały można z tego uzyskać i jak sobie to jakoś dobrze wykombinujecie, to można naprawdę trochę tych materiałów, trochę na tym skorzystać i trochę tych materiałów zdobyć. Kolejnym błędem będzie nierobienie wysp. Wyspy to jest jedno z głównych źródeł upgrade'owania postaci, waszego sprzętu. Także na wyspach, robiąc questy, robiąc przeróżne zadania, żółte, fioletowe, zdobywacie naprawdę mocarną ilość składników do ulepszenia waszej postaci, do ulepszenia sprzętu na postaci. Więc róbcie te wyspy, bo to jest naprawdę spore źródło przyspieszenia waszego progresu, przyspieszenia, upgrade'owania, ulepszania sprzętu do plus piętnaście, żebyście mogli później przeskoczyć na kolejny grade, na kolejny tier związany już z trudniejszymi rzeczami w grze. Także jak jesteście na początku swojej drogi, macie trzysta dwa item level, czyli te ten sprzęcik, który no, posiada taką wartość i możecie sobie to ulepszać. Ulepszacie sobie właśnie tego typu elementy i robicie na plusujecie to do aż plus piętnastu. Do tego potrzeba naprawdę sporej ilości składników i te składniki zdobywacie właśnie robiąc przeróżne wyspy. Po prawej stronie z reguły mapy, tutaj po prawej stronie znajdują się wyspy, na których często otrzymujecie składniki do właśnie tego tieru pierwszego sprzętu, czyli trzysta dwa item level. Natomiast tutaj w tej środkowej części i po lewej stronie tu się znajdują wysepki, które dadzą wam najwięcej materiałów z tier dwa, czyli tego już później po sześćset item level kolejnego sprzętu, jaki zdobędziecie. Także tier jeden po prawej stronie robicie sobie wysepki, możecie to po kolei sobie jedna po drugiej na takie wyspy się udawać i możecie sobie właśnie te zadania robić. Jak będzie czas, to może się pojawi jakiś poradnik z tym związany. Ciężko powiedzieć, żeby robić to optymalnie. Natomiast nawet jak będziecie chaotycznie sobie wskakiwać na poszczególne wysepki i robiąc tam zadania, to zdobędziecie mnóstwo fajnych nagród, dużo tutaj ciekawych rzeczy. Są tutaj te pieśni, które zdobędziecie, które będą potrzebne na różnych aktywnościach. Adventure Island, na jakichś tam właśnie wysepkach. Gdzieś czasem coś trzeba zagrać, zobaczycie, że tłumy ludzi grają przeróżne melodie, to właśnie w tym miejscu z reguły jakiegoś songa trzeba użyć. Także są to wyspy właśnie tak jak Starlight Isle albo tutaj Peito, na którym możecie też kupić jedną z takich pieśni do używania na Lullaby Island. Także jest tutaj mnóstwo wysp, róbcie je z nimi, no, tak jak Toto Silver na przykład. Są to wyspy, na których też będą dostępne dzienne zadania później. Także też tutaj te zadanka będziecie mogli sobie wykonywać w późniejszym czasie. Róbcie te wyspy, bo naprawdę materiałów jest pokaźna ilość. I to, jeżeli ktoś tego nie robi i tylko farmi dungeony, codziennie robi Chaos Dungeons dwa razy i wydaje mu się, że to jest optymalna forma na zdobycie składników do ulepszenia sprzętu, do ulepszenia zbroi i broni, to się oczywiście mylicie, bo wyspy dostarczają najwięcej materiałów, najszybsza forma przeskoczenia na wyższy item level, a więc robienie trudniejszych rzeczy, więc robienie rzeczy, które dostarczają jeszcze większej ilości materiałów i materiałów lepszych, a już całkowita zmiana grade'u na tier drugi czy trzeci to spowoduje, że też mm, będziecie mogli coraz to lepsze rzeczy zdobywać. Także pamiętajcie o wyspach, bardzo istotne, jak ktoś tego nie robi, popełnia naprawdę solidny błąd.
Też jak rozmawiamy o błędach, warto pamiętać tutaj o czymś takim, co tutaj widzicie pod minimapą, czyli kompas. Ten kompas wskazuje wam na aktywności, które warto robić, dlatego że niektóre z tych aktywności dosyć rzadko się odbywają, jak na przykład Harmony Island. Także widzicie, dopiero dwudziestego piątego, e, będzie ta wysepka i wtedy będę mógł znowu zrobić ten content i spróbować zdobyć, spróbować zdobyć nagrody, które z tym są związane. E, a lecą tam między innymi he, właśnie tutaj ta pioseneczka Heavenly Harmony i tego no nie idzie inaczej zdobyć, jak właśnie robiąc tą wysepkę. I trzeba czekać długo, więc jak ktoś tego nie robi, e, zapomina albo w ogóle nie wie, że coś takiego istnieje, no to automatycznie powoduje, że jest trochę do tyłu, jest w plecy, bo kiedyś będzie się to o tym dowie i będzie trzeba to farmić. Niektóre z tych aktywności naprawdę długo trzeba czekać, więc dlatego pamiętajcie o tym, róbcie to. E, to jest akurat, e, potrzebne do tej wyspy, też jest inna piosenka, którą zdobywacie, bodajże Song of Love, czy jakoś tak się nazywa, więc też, e, trzeba, o, Serenade of Love, to jest też z innej wyspy do zdobycia. Także moi drodzy, róbcie ten content, klikajcie w kompas, róbcie właśnie Harmony Island, te naprawdę rzadsze rzeczy, bo no niestety niektóre z nich będziecie musieli poczekać kilka dni. Korzystajcie też tutaj z tego kalendarza, możecie sobie kliknąć i zobaczyć, jakie są aktywności dostępne w danym dniu. Jak chcecie, na przykład Ghost Ship, to jest tygodniowa aktywność, warto też go zrobić przed resetem czwartkowym. Są rzeczy, o których naprawdę trzeba pamiętać, bo jak się zapomni, to niestety nowy tydzień, nowy reset i będzie można to wtedy, y, tylko raz zrobić, a niestety to, co wcześniej przepadnie, to już tego nie odzyskacie. Także róbcie te rzeczy. Harmony Island, bardzo istotna wysepka, z której chcecie, którą chcecie robić, może wypadnie wam ta piosenka. Klikajcie tutaj w ten kompas, proszę państwa, i sprawdzajcie, co jest do robienia. No i tak samo tutaj możecie sprawdzać sobie, kiedy jakaś aktywność jest dostępna, no i sobie ustawiać takie alarmy, żeby wam piętnaście minut przed rozpoczęciem danego eventu przypominało, że coś takiego mieliście zrobić. Żeby, tak jak ja, nie zapomnieć, że wczoraj na przykład miałem zrobić bossy i właśnie nie ustawiłem sobie, e, odpowiedniego alarmu i tak, no i przepadło, nie? Później był maintenance serwera i G G. Jak już jesteśmy przy kontencie, który trzeba robić i o którym warto pamiętać, bo jak się go nie robi, to się jest w plecy. Unas tasks, większość z was pewnie robi. To są zadania dzienne do robienia. Reputację dzięki temu zyskujecie przeróżną i niektóre z tych reputacji są dosyć istotne i fajne nagrody niosą ze sobą. Także Sobie tutaj zerkniecie, Tuki Island, to jest taka wysepka, co tam randomowo się pojawia, trzeba tam takiego króla ubić. No to y, robienie reputacji, właśnie robienie tego dziennego questa, tego dziennego zadania da naprawdę przyzwoite nagrody. Zobaczcie sobie tutaj na kolejne poziomy tej reputacji. Oczywiście warto, żebyście zapoznali się z, te, z tymi tutaj u nas taskami, z tymi reputacjami, jakie nagrody one ze sobą niosą, bo jest tego naprawdę mnóstwo, ale chciałbym tylko powiedzieć właśnie, że, że może być kłopot, jak ktoś tego nie wykonuje, dlatego że kiedyś trzeba będzie to zrobić. Giant's Hearts, naprawdę bardzo przydatna, consume, właściwie no nie consumables, tylko collectible, czyli do zbierania dla zbieraczy. Fajne nagrody odblokowuje, między innymi można skill pointy dzięki temu odblokować, czyli te punkty umiejętności, które pozwalają nie tylko waszej głównej postaci stać się silniejszą, ale także postacią tym dodatkowym, jakie macie na koncie, bo to jest na całe konto, dlatego fajna sprawa. Te Giant's Hearty naprawdę, na Giant Hearts warto kolekcjonować i niektóre właśnie z nich są za reputacją ukryte i trzeba robić te dzienne zadania, żeby dostać właśnie tego typu nagrody. Także zerknijcie sobie Unas Tasks, Reputation Status i tutaj możecie sobie przeglądać albo wpisać tutaj, albo, albo sobie przeglądnąć konkretnie wszystkie te nagrody. Także trzeba robić te dzienne zadania. Dodatkowo jeszcze tutaj walutę w, farmicie. O tych dziennych u nas taskach będzie, podejrzewam, też osobny filmik, tutaj szerzej to omówię, co i jak, jak to można, co na tym skorzystać, ale miejcie świadomość, że trzeba je robić, niektóre z nich naprawdę dają dobre nagrody i to jest długoterminowa aktywność, czyli to nie tak, że zrobicie dwa trzy daily i już to macie, tylko to trzeba robić, robić, robić codziennie, aż się w pewnym momencie dojdzie do, do właśnie jakichś ciekawszych nagród. Już tutaj pokażę wam te Hearts of Giant Collectibles i one są tutaj. I zobaczymy sobie od razu tutaj nagrody, jakie można zdobyć. Także kolekcjonując właśnie te serca giganta, można za cztery przykładowo zdobyć sobie trzy dodatkowe punkty umiejętności. Fajna sprawa, trzeba to robić. Tutaj widzicie, za sześć macie kolejne trzy, więc no i za dziesięć jeszcze trzy i za dwanaście kolejne trzy. Także tutaj dużo skill pointów w tych rzeczach serca giganta. Trzeba to robić i niektóre właśnie są za dziennymi zadaniami. Także sprawdźcie te reputacje sobie, co gdzie się znajduje, bo to jest istotne i trzeba to robić długi czas, żeby do niektórych z tych nagród dotrzeć. I jak tego nie robicie, to automatycznie tracicie na tym.
Dobrze, moi drodzy, to by było tyle z mojej strony. Gra jest naprawdę genialna. Mnóstwo dobrej rozrywki mi przynajmniej dostarcza. Mam nadzieję, że też i wam. Zapraszam na kolejne moje filmiki, na kolejne materiały możecie znaleźć na kanale. Jeżeli macie jakieś sugestie, czy jakieś przestrogi, tak jak tutaj e, o tych, których powiedziałem, jakie błędy ja popełniłem. Jeżeli macie jakieś swoje, to naturalnie zapraszam do dzielenia się nimi w komentarzach, bo no, pomożemy w ten sposób innym osobom, które jeszcze nie są być może na tym etapie, które no, możliwe, że popełniłyby ten sam błąd, a czytając czy też oglądając możemy y, ich przed nim ustrzec. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie do samego końca, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych filmikach. Subik i dzwoneczek pozwoli powrócić na kanał, więc warto go tam wcisnąć na dole. Tyle z mojej strony. Do zobaczyska w kolejnym filmie. Cześć. Dobra, filmik zrobiony, to wracamy do kolejki. Niestety.